Kochani, dzisiaj nagrywamy live'a z mamą. No, <laughs> będzie o kosmetykach, na początku czekamy na osóbki.
Cześć.
Dobra, to mama coś powiedz, żeby nie było nudno, jak potem będzie ten zapisany live. Powiedz coś.
No, y, bardzo dobrze, byliśmy za nią na spacerze.
Jak ci minął dzień? W parku i jeszcze byliśmy w Żabce yy, szukać nowego Bubble Tea, ale nie było niestety, bo bym zrobiła testa oczywiście, no ale nie było.
Y,
No czekamy na te osóbki, nadal nikogo nie ma.
Bo nic nie widać.
Dobra. Czekamy. Nie ma nadal. Dobra, no dobra, już jest jedna osóbka, bo słyszę tam, że moja siostra jest. Dobra, mama, weź ten. Teraz tak, jest już jedna osóbka, więc możemy zaczynać. O, hej, hejka, no już jest więcej osób nawet. E, to będzie live o kosmetykach, jak widzicie po tytule. Mama też będzie i to są nasze wspólne kosmetyki, żeby nie było. I maluję się tylko, e, nie, nie maluję się codziennie do szkoły, żeby nie było. E, to jest, są nasze wspólne kosmetyki, bo mam o wiele więcej niż moja siostra i moja siostra jest oczywiście o to zła. Dobra. Na początku yy, jakby już był kiedyś taki live o tym, ale mi zbanowali, jak zawsze dobrze. Teraz tak. Mam tutaj taki e, e, błyszczyk, o, no, taki różowy. <laughs> Moja, moja siostra ten idzie. I tutaj mam taki, taką czerwoną szminkę. Ładna też jest. Tu mamy e, tusz do rzęs, którego chcę wyrzucić, ponieważ jest tak wys wysuszony, jakby okej. Okay. Teraz tu mam tak, taką szminkę od mamy też. I to jest od mojej siostry z y, chyba Allegro, czy jakoś tak. I ona w ogóle jest taka brokatowa i fioletowa na ustach też, więc jest git. Y, tu mamy taki podkład mały. Y, tu mamy tusz do rzęs, taki. I tutaj mamy, o, tak. O, i jeszcze potem będą kosmetyki, które dostałam od mamy na Boże Narodzenie. Tak. Mama, mów coś, bo jesteś jakimś robotem była. <laughs> Dobra. Tutaj jest podkład. Moja mama go dawno już miała, ale mi go dałam. Jakby w ogóle nie używam kosmetyków, więc nie wiem, po co mi tyle. Teraz tak. Tu mamy taką paletkę, cieni ona jest, no. Tu mamy puder. I tutaj mamy kolejną paletkę cieni. Taką. Tu mam tak, róż. Rozświetlacz Lexi. On ma naprawdę dobry pigment, jakby jest bardzo mocny. Dobra. Tu mamy podkład. Kolejny. Boże, Święty. Dobra. Y, tu mamy, to jest mega super rzecz, bo to można dawać na ci- całe ciało i to jest rozświetlacz do ciała, no i do twarzy, no. Y, tu mam jeszcze więcej rzeczy. Mam jeszcze takie brokaciki y, pod oczy. Jakby wiecie, do ozdabiania oczu. Y, tu mamy ogromną paletkę pastelową, którą na pewno musicie kojarzyć z moich filmów y, Dobierz makijaż do outfitu. Tu mamy tak, cztery y, takie o y, cienie do powiek i jest tak, niebieski, fioletowy, złoty i różowy. Który mama ci się najbardziej podoba?
Który mi się podoba? Ten różowy.
Różowy najbardziej się podoba. No i kiedyś była y, właśnie historia z takim różowym, y, że y, byłam tutaj i byłam obok biurka mojej siostry, bo tam zawsze gra moja siostra, jakby to każda chyba siostra taka starsza robi. I wysypał mi się. Chciałam to sprzątać, nie chciałam powiedzieć mamie, ale powiedziałam potem, no i tyle, no. E, teraz tutaj mamy tak, e, róż z Lovely, też e, taki, który ma mocny pigment, jakby nie używam go w ogóle. Tu mamy eyeliner, którego w ogóle nie używam. Jakby ja nie używam eyeliner, eyelinerów. No, pięćdziesiąt jeden osób.
Pozdrawiaj, no masz.
Dobra, e, teraz będą za chwilę jeszcze pozdrawianką. Przez chwilę, dobra. E, e, Patrycję pozdrawiam serdecznie. E, pozdrawiam też e, Kasię. E, nie mam kosmetyków Gen Z. E, pozdrawiam Kitty Cute Games. Wszystkich pozdrawiam. Stitch Official pozdrawiam. Pozdrawiam Kwiatuszek, Kwiatuszek. <laughs> Pozdrów Majcie.
Pozdrawiam Majcie.
Dobra. <laughs> Kolejną Maję pozdrawiam też. Ym, tak, wszystkich pozdrawiam.
Pozdrawiamy wszystkich, co oglądają Anię.
Tak. I oczywiście dajcie subskrypcję, żeby być na bieżąco z live'ami, ponieważ będą y, y, choć, no gdzieś tak raz na dwa tygodnie, czy jakoś tak, przynajmniej raz w miesiącu. Y, teraz tak, mamy tutaj kolejny, to jest taki krem jakby, krem rozświetlacz. Jest go mega mało jakby, nie wiem, ale tyle dali. Y, tak, tutaj mam następne, y, znowu brokat y, do oczu. Y, róż, taki. Y, rozświetlacz. I rozświetlacz. I rozświetlacz, i rozświetlacz. I w ogóle muszę się pochwalić moimi skarpetkami. Z Lidla, rozumiecie to? I one były... <laughs>
Przejdę tutaj. Nie.
<laughs> Moja mama przychodzi. Uuu, ale cool przejścia. I w ogóle uczy się takiego tańca zwany drip. On jest bardzo cool. I tutaj są takie skarpetki z Lidla, polecam wam. Kosztowało pięć złotych, więc nie aż, nie aż tak dużo. No dobra, to jest tyle z mojego tego opakowanka. No. To jest tego opakowanka jest, więc teraz mamy tutaj tak. E, tu mamy kreski. Czekajcie, ja muszę to przeczytać. Kredki do makijażu. <laughs> Ja powiedziałam kreski do makijażu. Dobra. <laughs> Dobra, i tutaj mam taki kolor. Ono jest z Action w ogóle. Chyba za niecałe dziesięć złotych, więc jakby okej. Bo jest tutaj naprawdę sporo kolorów. I teraz są kosmetyki od mojej mamy. Tu są takie gumki, spinki w ogóle. Jak pytacie, te spinki są z Temu i one są mega ładne. Tutaj mamy gumkę zwykłą i tutaj tak. To jest takie coś, że mama mi kupiła ten kalendarz Teamu X, Patty i Natsu. I tutaj to przyszło rozwalone jakby, o, rozwalone. Więc, ale i tak jest piękne. I tutaj mamy róż. Co tutaj jeszcze mam? Tutaj mam jeszcze tak, błyszczyk. O mama, może zrobię zdjęcie i potem damy. Jakby zdjęcie tego na zwykłej kamerce. I tutaj mamy błyszczyk. Pokaż się bardziej, żeby ci było widać. No. Daj, może ja zrobię, mogę?
Mhm. Teraz mnie nie widać.
Jest git, dobra, masz. E, Teraz mamy perfumy. To jest od, um, na, od Natsu. To jest od Patty i od Patty mega ładnie pachną. Tutaj mamy olejek do ust, yy, szminkę, taką pomadkę ochronną arbuzową, którą moja siostra oczywiście używa, bo jakby inaczej. Tutaj, no mama, widać, nie widać się. <laughs> Tutaj jest taki rose, yy, też z Lidla.
Co? Zacinaj. Mhm. Tania, kończ powoli, bo cię ktoś
Dobrze, mama, już spokojnie. Tutaj mamy dwa kremy do rąk i takie błyszczyki.
A Ola mówi, że zacina.
Dobra, takie błyszczyki.
Mhm.
I jeszcze tutaj od kolegi taki ten
Złóż życzenia, złożone życzenia.
i taki błyszczyk kolejny. Dobra, i to by było na tyle tego live'a. Yy, pozdr- z świąt życzymy wam zdrowych i wesołych świąt.
Kochani, z okazji świąt, świąt.
I fajnie spędzonych oczywiście z rodzinką. Pa!
Pa!